Herbata! Herbata! No chodź, zbiłem dobrą, taką jak lubisz, miętową, tak, dobrze. Herbatka! Piąta już, chodź na herbatkę. No ile mam czekać, aż mi ostygnie? Ojej, zawsze się na to nabierają. Manaty to bardzo pocieszne zwierzęta. W sumie nie wiemy, czy lubią herbatę, ale na pewno spodobałoby im się to parzydełko.
A co jeśli mam herbatę w torebce, co?
Stary, przecież to oczywiste. Jeżeli masz herbatę w torebce, to nie używasz parzydełka. To jest oczywiste. Sia. Parzydełko do herbaty manat można myć w zmywarce i wkładać do mikrofalówki.
No ale po co wkładać go do mikrofalówki?
Nieważne. Ważne, że jest fajne.